Dzień dobry, nazywam się Tomasz Wamposzczyk, jestem współwłaścicielem firmy Vasoking z Chorzowa. Zajmujemy się wentylacją, klimatyzacją, pompami ciepła. W terenie naszych pracowników mamy około trzydzieści osób, jest to kilka ekip, dlatego postanowiliśmy wdrożyć aplikację Locatick do naszej firmy, aby działało wszystko sprawnie i w należytym porządku.
Wojciech Przepióra, Akces Obsługa Nieruchomości. Jestem wiceprezesem zarządu w spółce Akces, która zajmuje się administrowaniem budynkami głównie mieszkalnymi na terenie Śląska. Od ponad roku współpracujemy z firmą Locatick w zakresie wspomagania nas w pracach konserwatorów. System Locatick sprawdza się dobrze, ponieważ generalnie możemy zdecydowanie bardziej zorganizować pracę, jak także zupełnie dużo bardziej przejrzysty sposób rozliczać tą pracę ze wspólnotami mieszkaniowymi podczas zebrań.
Praca zakończona. Następny z kolejki. I w trasę. Trudności mi nie sprawia myślenie. Nie sprawia mi.
Dobrze, no, bardzo dobrze.
Dzień dobry, nazywam się Justyna Kowalewska, pracuję w piekarni Putka, zarządzam zespołem pracowników technicznych w terenie. Aplikacji Locatick używam głównie do zarządzania i koordynacji ich pracy. Aplikacja ta jest pomocna, mam wszystkie zadania w jednym miejscu. Zlecone.
Monika Jaworska, firma Putka. W naszej firmie zajmuję się między innymi nadzorem nad migracją wyposażenia sklepów firmowych. Nasza firma obecnie posiada blisko sto siedemdziesiąt sklepów firmowych oraz czterdzieści sklepów franczyzowych. Poszukiwałam narzędzia, dzięki któremu będę mogła gromadzić zdjęcia wszystkich sprzętów w jednym miejscu, tak żeby to też nie utru-, nie utrudniało pracy pracowników technicznych, żeby mogli robić to przy okazji. Poza tym zdecydowałam się na, na ten program z uwagi na jego łatwość w obsłudze i przejrzystość.
Dzień dobry, jestem Michał Łaski z firmy Agami. Pracujemy tutaj dla Urzędu Miasta odnośnie konserwacji oświetlenia ulicznego. Korzystam z aplikacji Locatick, gdyż przyjadę do domu, jak mam usiąść przy komputerze, to mnie szlak trafia, bo muszę wstawiać te wszystkie zdjęcia, opisywać wszystko. A tutaj korzystam już praktycznie od roku czasu. Robię zdjęcia, opis, wstawiam bezpośrednio, bezpośrednio wszystko idzie do Urzędu Miasta, do osoby nadzorującej. Mogę w spokoju zjeść kolację, być spokojnie. Zjem, odpocznę, idę spać i rano to samo.
Nazywam się Paweł Gusek, pracuję w firmie E B Service jako koordynator kontraktu. E, odpowiadam za oświetlenie uliczne, za konserwację oświetlenia w gminie Bytom. E, tutaj też korzystamy z, e, z produktu firmy Locatick, aplikacji, która umożliwia nam przesyłanie i rozliczanie zleceń. E, wspólnie e, z gminą Bytom jesteśmy zadowoleni z użytkowania tego systemu.
Dzień dobry, Tomek. Z aplikacją Locatick w Krakowie serwisujemy ponad sześćset urządzeń, dźwigów, suwnic, ciągników, podestów ruchomych i tym podobnych urządzeń transportu bliskiego. Zrobione.
Firmę zawsze tworzą ludzie, a wiem, że tak dynamiczne i kreatywne osoby, które tworzą zespół Locatick, warto wspierać. Katowice, cały Śląsk może być dumny z takich firm.